Siema, cześć, witam was w nowym odcinku ze strzelania sobie z broni ASG. Dzisiaj będziemy sobie strzelali, tak jak zawsze, z dwóch broni do tamtego kulołapu. Czyli ten kulołap z kaczkami. Zobaczymy, czy nasze bronie dzisiaj dadzą radę przewrócić te kaczuszki. Pierwszą bronią, z jakiej będziemy strzelać, to będzie karabinek szturmowy JG0638V2. Wygląda on tak. Jest on wzorowany na prawdziwej broni G36. Napęd ma elektryczny, czyli możemy strzelać serią oraz pojedynczymi strzałami. Prędkość wylotowa tego karabinu to jest 360 fps. Może ona strzelać do 40 metrów celnie. Rodzaj magazynka to jest high cap. Ale w tym magazynku mieści się też 470 kulek. A długość całkowita tej broni to jest 720 mm. W zestawie, w którym kupiliśmy tę broń, znajduje się replika, magazynek, akumulator, który jest w środku i pokażę Wam go później, no i ładowarka do akumulatora. A producent tej broni to jest Jing Gong. A ten akumulator wygląda tak. Jest on schowany pod takim jakby osłoną taką, którą zaczepia się no tutaj w tym miejscu i przyczepia się tym kijeczkiem, aby się trzymała. Akumulator wygląda o tak. Pierwszym testem będzie sobie strzelanie z trybu pojedynczego do tamtego kulołapu. Jest ona celna, przyjemnie się z niej strzela, ale jeszcze musimy przetestować sobie tryb serii. Karabin waży 2 kg 871 gramów, no się waha, ale tak około tego. A sam magazynek 204 gramy. Jestem pod wrażeniem. Pierwsza broń przetrąciła nasze kaczki. Tutaj jedna sobie właśnie leży. Już nie. Mogę powiedzieć, jest ona bardzo fajna, celna, przewróciła nasze kaczuszki, tak jak widzieliście. I do tego jeszcze zapomniałam Wam dodać, że jest ona składana tutaj, kolba, że teraz zajmuje mniej miejsca, gdy ją złożymy. Broń, z której będziemy strzelać, będzie to karabin snajperski MB4411 Wersja wzmocniona. Ma on 620 FPS-ów. Pojemność magazynka to jest 21 kulek. W zestawie znajdziemy oczywiście magazynek, samą replikę, pas nośny, lunetę i nóżki. Oraz szybką ładowareczkę, aby móc sobie szybko naładować nasze kulki do magazynka. Celny strzał to jest do 70 metrów. Ma ona napęd sprężynowy, a długość całkowita to jest 1200 mm. A jej producent to jest Well. Tak ona wygląda z bliska. Jest ona naprawdę duża. Ma ona składaną tutaj kolbę, aby łatwiej można było transportować. O, zobaczcie. I już jest, oczywiście zajmuje mniej miejsca. Tak, i teraz przejdźmy sobie do strzelania. Jakby Was też interesowało, jak działa zamek w tej broni, no to tutaj mamy zabezpieczenie jako blokadę spustu, którą sobie odblokujemy, co dopiero wtedy możemy naciągnąć. No i tutaj odsuwamy, ciągniemy. Jak naciągniemy to, no to wtedy jeszcze by trzeba to schować. Już to wsunąłem właśnie. No i po prostu trzeba jeszcze to dać w dół. Jesteśmy gotowi do strzału wtedy. Ale cóż mogę o tym powiedzieć? Jest ona celna, fajna. No i bardzo przyjemnie się w niej strzela. Niestety na tej wadze nie mogę zważyć, ile ta snajperka waży, ale według opisu waży ona 5 kg. A na koniec, skoro spadł śnieg, znowu bałwan.